Cześć, witajcie, z tej strony Karl Low, a dzisiaj sobie zagramy Fortnite Solo, dziesiąty odcinek, bodajże, tak, dziesiąty. No i co, lecimy sobie tutaj na hangarki z drugiego czy tam trzeciego sezonu, w czwartym dużo osób tu leciało. Dobra, lutujemy. Możecie pisać, jaki chcecie kolejny odcinek, z jakich kombinacji. Bo next solo to wiecie, nie będzie, bo, bo jest raz solówka, raz coś. Kombinacja. Ale mam słabe bronie. O, fajnie, pompa. Zarąbiście, bo tactical. Dobra, idziemy sobie tutaj. O nie, jeszcze tu nie zlutowałem tego dołu. Sprawdźmy, co tu jest. O, dynamity może się przydać. Na endgame'a by się przydało, jakbyśmy na przykład areny grali. Ale my dzisiaj nie gramy areny, tylko zwykłą solówę. Pyk. Tutaj. O, Tommy Gun, zarąbiście. Dostał nerfa Tommy Gun, niestety. W poprzedniej gierce poleciałem tu, a bus wszedł stąd. I miałem fajny już prawie, miałbym cztery fragi. Przez to, że znerfili Tommy Guna, to nie zabiłem typowi, bo zostawiłem mu tam kilka H P. Widziałem, że to jest automat. No dobra, nie ma nic ciekawego. To kupujemy to. O, fajnie, amunicję. O, rift, to się przyda. Weźmy to za te dynamity. Musimy kewy znaleźć koniecznie. Kewy to podstawa w sumie. Szkoda, że w tym automacie slurpa nie było, to by się slurpa kupiło. Kurde, ciągle bandaże i to. O, to jest spoko broń. Co jest? Dobra, jest, leżysz, śmieciu.
Zróbmy tak. Tak. Damy szansę chyba temu karabinowi. Karabinowi. Czekajcie, zaznaczę tego rifta. Albo dobra, lecimy już trudno bez kewu. Czekajcie, lecimy sobie. I skąd ten typ się tam wziął? Ja nie wiem. Kurde, strefa na Tilted chillowo. Chyba że polecimy sobie tutaj na parasolkach. Gdzie jak widzicie, to Tilted. O, stary było lepsze, nie powiem. Ale to nie jest najgorsze. Jak, jak mnie ktoś wysprejuje, to się wkurzę. Bo nie mam w ogóle kewów. Czekajcie, bo tak schować szybciej. Kewy? Jest, mamy trochę. Jak mamy kewy, to mamy... Dałoby się szybko tu... Bomby cienia by się przydały, gdybyśmy grali w arenę. O, mogę... O, nice, można. Fajne, fajnie, że to naprawili. Jak widzieliście. Wczoraj był patch. I dzisiaj będzie możliwe, że nowy sklep, bo John Wick dzisiaj event z John Wickiem. Kto śledzi wiadomości, to wie, pewnie. Dobra, lecimy tutaj. O, to jest dobra broń. I ją kupimy. Bo fajna, szybką szczelność jest bardzo fajna. To przypomina mi M cztery A jeden S z C S A. Ta broń. Jeżeli jesteście w tym momencie, to napiszcie Epic Games. Nie no, na przykład hashtag stara pompa. Bo byłoby bardzo fajnie, gdyby pompa stara wróciła. Są szanse, że wróci po tym evencie z John Wickiem. Hmm, fajna broń. Jeszcze nią nie grałem. Tylko widziałem jak w shotach czy coś i tak dalej. Tutaj zbieramy te matsy.
E, oceniajcie najnowszy baner. Zrobiony przez polskiego Mikosa. Dzięki, Mikos. Pamiętajcie, żeby wbić na kanał. Po prostu zjeżdżacie na dół, tam macie Karlu, klikacie lewy na mój kanał. I tam macie baner, możecie napisać pod tym filmikiem ocenkę baneru w skali jeden do dziesięciu i napisać, czy jest lepszy niż stary baner ten baner. Bo dla mnie, mi się bardziej podoba ten baner, a wam? Napiszcie w komentarzach. Pa- dawajcie tutaj wbijamy dwadzieścia łapek w górę. I pod ostatnim odcinkiem dawajcie wbijamy dwadzieścia pięć, albo na razie dwadzieścia, bo tam jest osiemnaście, coś takiego. Także zapraszam, kto jeszcze nie widział kombinacji skinów, trzech najlepszych. Chyba w niedzielę będzie druga część tego odcinka. Znaczy, przepraszam, w następnym tygodniu, nie w niedzielę, bo w, nie, w tym tygodniu już nie będzie odcinka, tylko będą dwa streamki jeszcze. W sobotę z półfinału będziemy oglądać World Cupa i z finałów w niedzielę. Co, sprawdzamy to podium? Czy idziemy się gdzieś sturtlować? Ja bym po kulkę z chęcią poszedł. To idziemy po kulkę. Co to jest? O, tam? A, lekkie naboje. O, to ktoś tego nie otworzył. Dobra, idziemy. Sprawdźmy to. To słabo, mogło być lepiej. Dobra, mamy sporo ammo do tego karabinu. Przydałby się tylko do pompy. I trochę do Tommy Guna. Kurde. Ciekawe to podium jest. Powiem, że spoko to zrobił. Blar. Nawet nie umiem tego przeczytać. Dziwny nick. Dosyć. Aha, i kulki dostały nerfa. sto pięćdziesiąt H P. Jeżeli ktoś nie wie. Widzicie? Patrzcie. Chyba zni- zniszczy się? Zniszczy się. Sprawdźmy, co jest na wiatraku. Skrzynka, ale nie chce mi się chyba jej otwierać, chociaż może być Turix, co ją weźmiemy. Jak pierwszy raz tu wjeżdżałem, to się bałem, że mnie to wywali tam. Dobra, dawaj, wsiadaj mi tu, chłopie. Dobra, świetnie. Lecimy sobie tutaj. Cyk. O, rift. O, nawet dwa rifty. To wbijamy chyba. Nawet trzy. Dobra, chyba wbijamy tu do rifta. Pyk.
Kurde, chcę wejść do strumienia powietrznego. O, dobra, zarąbiście. Czekajcie, o. Eee. Dobra. A nie, jak stąd wysiąść? Ale się kłócę. O, mamy typa. Z, z kulką jeszcze. Kolegę jakiegoś. Jak mnie zasprejuje. Czekajcie, ja mu tak zrobię chyba. Mam high ground. Ty. Byku. Co jest? Ale go cofa. A chłop ma ping. Typ. Aha, za dwadzieścia siedem w głowę. Ktoś mi to wytłumaczy? Nie, no Boże, no chcę się zabudować i patrzcie, jaka ta gra jest useless. Jakiś bot mnie zabije, który ledwo się porusza, bo chcę się zabudować i nie mogę. Jeszcze ta pompa wali dwadzieścia dziewięć w głowę. I chłop się leczy na środku, nawet się nie zabuduje. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu. Niedorzeczne to jest i przypnę wam, oczywiście każdemu przypnę. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Do następnego. Narazie.